Witamy serdecznie na kanale Gazetki Sklepowe. Pozdrawiamy oraz dziękujemy, że odwiedzają Państwo nasz kanał. A dziś oglądamy ofertę Polomarket od 4 do 10 marca. W Polomarket szalone promocje na kawę, pomarańcze czy dżemy. Oczywiście Polomarket nie zapomniał o 8 marca, czyli Dniu Kobiet. Znajdziemy tam kwiaty, czekoladki oraz kosmetyki, więc tą ofertę powinni oglądnąć panowie. Ja już zostawiam Państwa z gazetką Polomarket. Mam nadzieję, że znajdą Państwo coś ciekawego w ofercie Polo, aby zaoszczędzić. Zachęcam też do odwiedzenia naszej strony. Tam znajdą Państwo gazetkę w formie papierowej. Link do strony oczywiście pod filmem, a nowych widzów zachęcam do zostawienia suba, kliknięcia w dzwoneczek, aby być na bieżąco z gazetkami i promocjami Twojego sklepu.